Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o tym, czy Polacy stali za wysadzeniem rurociągów Nord Stream. Dzisiejszy odcinek jest podzielony na dwie części, pierwsza tutaj, druga na kanale Brzózka TV, tak jak w ostatnich materiałach. Przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na kanale, bo od kiedy zacząłem to mówić, zostawiacie bardzo dużo łapek i bardzo dużo subskrypcji, za co bardzo wam dziękuję. A druga część będzie o kandydatach na prezydenta Polski i o tym, czy Marek Suski poprze Sławomira Mentzena? Link standardowo w opisie, a także pojawi się na końcu tego filmu karta, w którą wystarczy kliknąć.
Ukraińskie, no ale nie wiemy oczywiście.
A pan by wykluczył taki scenariusz, że rzeczywiście mogły to być działania ukraińskie z pomocą jakiegoś polskich osób, które były w Polsce, bo nie wiem, czy to byli Polacy, czy może Ukraińcy, którzy byli w Polsce.
Co do pomocy Polski jako państwo absolutnie nie ma takiej możliwości. Nie było takiego w żadnym razie wsparcia dla tego rodzaju działań. Natomiast czy ktoś, kto dokonał tego rodzaju aktu, przebywał w Polsce, czy przez Polskę gdzieś tam jakoś się poruszał, tego też nie wiemy. No być może tak było, ale to nie jest wina Polski, jeżeli nawet człowiek, który dokonał tego sabotażu, gdzieś w Polsce przebywał. No, to jest tak, że no nie odpowiada państwo za jakieś czyjeś działania, nawet są, jeżeli one są terrorystyczne, no to państwo tutaj nie ponosi odpowiedzialności.
Dotarł do nas pan poseł Sośnierz, Dobromir Sośnierz. Bardzo się cieszę, panie pośle, że pan już jest. Rozmawiamy. Bez pana zaczęliśmy, pozwoli pan. Mam nadzieję, że się pan nie gniewa. <laughs> Ale rozmawiamy o kolejnej odsłonie zamieszania wokół tego, co wydarzyło się we wrześniu 2022 roku. Chodzi o Nord Stream 1, Nord Stream 2, wysadzenie tych gazociągów i dzisiejszy tu wpis na portalu X premiera Donalda Tuska do wszystkich inicjatorów i patronów Nord Stream 1 i Nord Stream 2. Jedyne, co powinniście dzisiaj zrobić, to przeprosić i siedzieć cicho i zastanawiamy się, do kogo premier Tusk kieruje te słowa.
Jeszcze przed tym, jak przejdziemy do analizy tweeta Donalda Tuska, to pokażę wam film bodajże sprzed 2 lat, gdzie za słowa, że wątpliwe jest to, że to Rosja sama sobie wysadziła ten rurociąg, było nazywanym się ruską onucą.
Chodzi o rozeznanie sytuacji. No to cała strategia rosyjska na zimę była taka, żeby odciąć Europę Zachodnią od gazu, po to, żeby Europa zmarzła i Swoimi siłami spróbowała nakłonić Ukrainę do zakończenia tej wojny. W momencie, w którym nie ma Nord Streamu, to ten lewar znika. Nie ma go. W tym momencie Rosjanie nie mają metody nacisku na Niemcy, bo gazu i tak już im nie dostarczą, bo w tych rurach już jest woda, a nie gaz. W związku z czym, gdyby to byli Rosjanie, to musieli być idiotami. Tak? To jest niesamowicie idiotyczny ruch, niszczący całą politykę rosyjską, co pokazuje, że to być może nie byli Rosjanie. W tym momencie...
Pan wie, że jest parę innych gazociągów z Rosji?
A jest Jamal można
Ale
Dokładnie, co pan opowiada?
podłączyć jutro.
No, prowadzicie tutaj
przepraszam.
Panowie,
politykę prorosyjską. Pan się
Ale co pan w ogóle
Sławomir Mentzen kończy.
zastanowi, bo ja zastanawiam się, ktoś taki w
mówi?
Panie pośle, panie pośle, panie
studiu powinien w ogóle być.
Pan bardzo długo mówił, ja panu nie
pośle,
No ale przepraszam, no mamy jawną politykę prorosyjską, pan się godzi na to, żeby w
przerywałem. Niech pan mi pozwoli dokończyć. Ale pan jeszcze nie wie, co ja
panie
studiu ktoś
chcę
pośle,
mówił jawnie
powiedzieć.
panie pośle, dajmy dojść do kropki.
prorosyjskie hasła i w zasadzie nie ma reakcji na to?
Ale dowodów na to, że to wysadzili Rosjanie, jest mniej niż to, że Amerykanie sobie World Trade Center zniszczyli.
Proszę dojść, pan mógł dojść do kropki, pan Mentzen.
No nie ma ani jednego dowodu w tym momencie, stąd można stawiać sobie hipotezy robocze, zwłaszcza jeżeli nie jest się dyplomatą. Więc jeżeli według mnie nie zrobili tego ani Niemcy, ani Rosjanie, bo Rosjanie, żeby odciąć ten gaz, wystarczyło, że zakręcą kurek, nic więcej nie potrzebują, a w tym momencie gaz mogą przysłać do Niemiec tylko przez Polskę.
Płaciliby kary umowne, a tak nic nie będą płacić.
Wydaje mi się, że te kary umowne nie są w tym momencie największym zmartwieniem Putina. W związku z czym nie jest to według mnie faworyt do wysadzenia tego gazociągu. No i zrobili tego Niemcy, nie zrobili tego Polacy. Amerykanie zaprzeczają, że oni to zrobili, mimo że trochę na tym korzystają, bo teraz Europa Zachodnia staje się skazana na LNG, które dostarczają Stany Zjednoczone i bardzo dużo na tym zarabiają. No ale oni zaprzeczają, więc to nie oni. Więc ja w tym momencie to osobiście stawiam na motor myszy z Marsa.
Dziwię się, że pan pozwala, żeby tego rodzaju hasła w poważnym programie, w niedzielę, gdzie giną ludzie na Ukrainie, gdzie wojna może być, jest u naszych granicach, za chwilę może być na naszych granicach, żeby można było swobodnie mówić.
Panie pośle, panie pośle, w Polsce mamy wolność słowa. Są widzowie, którzy oceniają,
Ja uważam, że tacy ludzie w ogóle w parlamencie nie powinni zasiadać, a co dopiero w studiu.
Pan Mentzen nie jest posłem. To chwileczkę, panowie.
Faktem jest, że gazociągi jamalskie oraz przez Ukrainę funkcjonują, więc to nie jest odcięcie Europy od gazu.
Drodzy państwo, uporządkujmy. W tym studiu każdy z zaproszonych gości może mówić to, co uważa, wygłaszać własne opinie. Widzowie oceniają, czy te opinie, widzowie oceniają te opinie, wyborcy będą o tym decydować przy urnach. Ja nie będę cenzurował wypowiedzi własnych gości.
No więc kto ma rację dzień przed wszystkimi, ten przez dobę uchodzi za idiotę.
No to odważne słowa. No rzeczywiście myślę, że tutaj rękami Ukraińców załatwiliśmy też przy okazji swoje interesy i mam nadzieję, że nie bez naszej wiedzy i zgody. Mam nadzieję, że mój przedmówca jest po prostu niedoinformowany w tej sprawie, bo to było bardzo źle, to byłoby bardzo źle by to świadczyło o naszym państwie, gdyby takie rzeczy odbywały się tutaj bez naszej wiedzy i zgody ze strony Ukraińców, bo to
Czyli pana zdaniem polski rząd wiedział o tym, co się wydarzyło w 22 roku?
mam nadzieję, że wiedział, że ktoś przynajmniej w tym rządzie wiedział o tym, tak, że może nie wszyscy, bo to ja rozumiem, że sprawy są poufne i nie wszystko załatwia się w takim otwartym tekstem na posiedzeniach, więc Ale mam nadzieję, że to nie jest tak, że takie rzeczy odbywają się u nas, a my nic nie wiemy, a my tylko jesteśmy świadkami.
Bo to, o czym pan mówi, to dodam do tego, że ustalenia niemieckiego wywiadu...
To nie było u nas przecież, to było na Bałtyku, więc to nie w
No,
No ale zdaje się, że z polskiego portu tam co było obsługiwane.
Polsce.
nie, tak, amerykański raport amerykańskiego dziennika Wall Street Journal powołuje się na rozmówców w wojsku ukraińskich i sferach rządowych. Opublikował kulisy akcji wysadzenia gazociągu. Zdaniem właśnie Wall Street Journal akcję miał nadzorować ówczesny głównodowodzący sił ukraińskich generał Walerij Załużny. Jest on obecnie ambasadorem Ukrainy w Wielkiej Brytanii. Co ciekawe, miał wiedzieć o tym Wołodymyr Zełenski, ale po naciskach Amerykanów, tak twierdzą, przynajmniej tam tak twierdzi Wall Street Journal, miał to wstrzymywać, ale ten generał jednak postanowił działać dalej. To pytanie do pana posła Patryka Jaskulskiego. Panie pośle, ciekawy jestem, jak pan skomentuje to, co na portalu X również napisał premier Mateusz Morawiecki, który nie napisał dużo, w zasadzie dał tylko emotkę, taką uśmiechniętą buźkę, ale też prawdopodobnie z Wikipedii przekleił fragment po angielsku nazwany wojownik klawiatury, osoba, która nie mogąc wyrazić swojej złości poprzez przemoc fizyczną, ze względu na swoją słabość fizyczną, brak odwagi, zamiast tego okazuje te emocje za pomocą tekstu w internecie, zwykle w formie agresywnego pisania. On twierdzi, że
Ja to bym większość naszych polityków tak określił, że mocni są na Twitterze, a no jeszcze w debatach, a jak przychodzi co do czego, to się nie odzywają, zapadają się pod ziemię i schylają głowę.
takim wojownikiem internetu, wojownikiem klawiatury jest premier Donald Tusk, który, mówiąc krótko, jest bohaterem w necie, ale w świecie realnym nie.
Tutaj pan Dąbrowski chciał sparafrazować klasyka, klasyczny cytat z internetu, czyli kozak w necie, pizda w świecie.
Zagrożenia za naszą wschodnią granicą. Taka właśnie nuta, czy to z jednej, czy z drugiej strony, uważam, że jest bardzo niebezpieczna. Ważne jest to, żebyśmy z naszymi partnerami, których mamy po naszej zachodniej granicy, żyli w jak najlepszej zgodzie i żebyśmy razem tutaj próbowali zrobić wszystko, żeby Ukraina wygrała tą wojnę, odparła ten atak ze strony Rosji.
To za chwilę pan Dobromir Sośnierz odpowie na ten apel pana posła, ale pani poseł wcześniej, jak pani reaguje na to, co powiedział właśnie poseł Sośnierz? No, on twierdzi, że Polska powinna wiedzieć o tego typu akcjach, jeżeli one się odbywały, jeżeli one były rzeczywiście organizowane przez państwo ukraińskie.
No, proszę wybaczyć, ale tutaj nie będę komentować czegoś, co jest jakimś takim rzuconą Myślą raczej, nie wiem, pan dopiero wpadł do studia, nie wie o czym mowa i z tego się pewnie taka wypowiedź bierze. Ale ja bym chciała
Według pani Nowackiej lepiej jakby Polska nic nie wiedziała, nikt ją o niczym nie informował i że to głupota, co Sośnierz powiedział, no chyba lepiej jakby Polska wiedziała, co się dookoła niej dzieje.
skomentować wypowiedź pana Morawieckiego na Twitterze.
Proszę bardzo.
Mianowicie uważam, że tego typu wpisy są bardzo nie na miejscu, mówiąc delikatnie, tym bardziej jeżeli weźmiemy pod uwagę, tak jakby pan premier Morawiecki zapomniał, że był premierem i że on jakby był tym decydentem w tych czasach, kiedy te rzeczy miały miejsce, więc jeżeli coś miałoby być na rzeczy, to właśnie on byłby tutaj głównym odpowiedzialnym za jakieś niedociągnięcia czy przewiny ze strony polskiej. I uważam, że ta polityka ze strony pana Morawieckiego no jest tak głupia i ten jego komentarz i tak no przede wszystkim jemu szkodzi, bo pokazuje, że on już zapomniał że gdy cielęciem był, tak naprawdę można by użyć takiego powiedzenia. I to no, złe świadectwo sobie wystawia.
Serdecznie przepraszam panią Nowacką za to, co za chwilę powiem, ale czy pani Nowacka nie kojarzy się wam z taką starą nauczycielką, która próbuje wszystkich umoralniać?
I dlatego też o wiele bardziej odpowiada mi komentarz pana Siewiery, który powiedział, że my tutaj jednak w tej sprawie tego typu wydarzeń, mimo wszelkich podziałów politycznych, jednak mądra klasa polityczna w tej sprawie jest jednomyślna, aniżeli wypowiedź, bardzo głupia wypowiedź pana Morawieckiego, że tutaj też szuka jakiejś zwady tam, gdzie tak naprawdę, jeżeli chciałby jej szukać, to sam byłby winowajcą.
Pani poseł, ale kilka minut temu powiedziała pani, nie wiemy, kto to zrobił. Dlaczego więc w takim razie wykluczać to, że no w polskim interesie też było to, żeby ten gazociąg po prostu nie istniał, bo dla nas to była pętla na szyję. Dlaczego pani wyklucza taką możliwość, że Polska jednak, polski rząd jednak wiedział?
Przede wszystkim,
No oczywiście jest to tajne, przez poufne, nie przyznamy się do tego, no ale to by świadczyło o sprawności polskiego państwa.
panie redaktorze, no, tu nie mogę się zgodzić z pana interpretacją mojego podejścia do tej sprawy,
Aha, czyli Sośnierza zwyzywała od obłąkanych, a jeżeli pan redaktor podzielił tą myśl, że Polska by wtedy dobrze wypadła, no to już wtedy pan redaktor nie oberwał, tak jak Sośnierz.
ponieważ jeżeli się czegoś nie wie, to właśnie wtedy powstrzymuje się od komentarza, a nie wchodzi się w rozmaite spekulacje i szuka się co bardziej, powiedziałabym, specyficznych i i niewiarygodnych komentarzy czy jakichś pomysłów, które no tylko że tak powiem, na korzyść służą, nie wiem, dyskusji w telewizji, prawda, i tak dalej. Także ja dopóki nie ma żadnych twardych, a nawet powiedziałabym uprawdopodobnionych podejrzeń, nie będę rzucała tego typu oskarżeń, czy insynuacji, czy pomysłów, że Polsce coś służyło i dlatego zatem by w to może było zaangażowane. Ale proszę zapytać w tej sprawie premiera Morawieckiego, bo on powinien tutaj wiedzieć, bo on w tym czasie rządził, on był premierem, więc może on tutaj palce w tym maczał. To jest najlepsze źródło informacji w tej sprawie.
To może pan Marek Suski coś wie na ten temat, panie pośle?
<laughs> Nie mam pojęcia. Absolutnie żadne tego typu informacje nie docierały, żeby polski rząd tutaj w tym uczestniczył.
Nie dotarły do pana żadne informacje, że polskie służby mogły ewentualnie... Tak.
To jest jakiś absurd oczywiście i takie oskarżenia to są moim zdaniem polityczną wojną bardzo nieelegancką.
Panie pośle, tu mówi się o tym, że Niemcy mogą wykorzystywać tę sprawę do, tak pan poseł chociażby mówi, do ataku na Polskę. Pan się z tym zgodzi?
No, pewnie mogą w jakimś stopniu próbować nas z tego rozliczać. Myślę, że oni tam biorą to pod uwagę, że jakoś tam daliśmy zielone światło na to. Tak?
A pan poseł Jaskulski mówi, że właśnie szkodliwe są takie słowa, jak pan wypowiada w telewizji, na antenie, żeby po prostu, że ta sprawa nie powinna być komentowana.
Myślę, że a co ma powiedzieć? A co ma powiedzieć? Ja mam nadzieję, że pan to mówi dlatego, że mu nie wypada tego powiedzieć, bo uczestniczy w koalicji rządzącej, a nie dlatego, że jest tak naiwny to wszystko, co mówił. Więc nie będę go tutaj ciągnął za język, bo rozumiem, że być może po prostu nie może powiedzieć. Pewnie się nie możemy przyznać, ja tylko wyrażam, ponieważ ja w rządzie nie jestem, to mogę mówić <laughs> szczerze w tym momencie, więc wyrażam nadzieję, że oczywiście wiedzieliśmy o tym, że to nie jest tak, że po naszym terenie służby obce harcują, a nasi nic tam się nie dowiadują, ale reakcja Polski na to, że tam po 24 godzinach już <laughs> monitoring skasowany, już nic nie wiemy, to chyba raczej świadczy o tym, że no, kryliśmy te operacje co najmniej.
Jakie mogą być konsekwencje, jeżeli się okaże, ta niemiecka prokuratura, która bada tę sprawę, przypomnę, cały czas dojdzie do wniosku, że Polska współuczestniczyła w tym?
Nie wiem, no pewnie mogą się próbować sądzić z nami jakoś tam międzynarodowo, ale myślę, że jest to zrobione, ponieważ jest to zrobione rękami Ukraińców, no to żadnych konsekwencji wobec Polski nie będzie się dało.
Ukraińcom więcej wolno w tej sprawie?
No to w Ukrainę mogą pociągać, ale nie Polskę w tym momencie, tak? Myślę, że Polski nie da się w tej sprawie pociągnąć do odpowiedzialności.
No, przypomnijmy, Rosja napadła na Ukrainę i wysadza ich infrastrukturę energetyczną, morduje ludzi, gwałci, pali, porywa dzieci.
Okej, dlaczego Niemcy w takim razie dążą do wyjaśnienia tej sprawy?
Jeżeli Ukraina, no bo Niemcy zainwestowali ogromne pieniądze w Nord Stream i mają ogromne z tego tytułu straty. Mają też straty gospodarcze. Dzisiaj niemiecka gospodarka trzeszczy w szwach.
No i szukają, powiedzmy, jakiegoś tam wytłumaczenia. Natomiast no, ja pamiętam, jak Rosja napadła tą pełnoskalową wojnę na Ukrainę, jak Niemcy wcale nie chcieli wspierać Ukrainy. Dopiero pod naciskiem Polski i Stanów Zjednoczonych się przyłączyli do tej koalicji. Więc tutaj mamy do czynienia z sytuacją taką, że tak naprawdę Ukrainę Polska wspierała od początku, a Niemcy niestety nie.
Kolejna część filmu tutaj, wystarczy kliknąć, tam było o kandydatach na prezydenta i o tym, czy Donald Tusk wszystkich nie okłamał i o tym, czy pan Suski poprze Mentzena.